Hejka! Złożymy dzisiaj razem tort dla mojej przyjaciółki. Wszystkie przepisy z Tortobooka. Najpierw wchodzi nam biszkopt klasyczny, nasącz z soku malinowego z wodą. Robimy cienką warstwę kremu pistacjowego i kładziemy choróbkę pistacjową obłędnie pyszną. Na tort musimy założyć rant, ponieważ kremy są dosyć rzadkie, ale później na bazie żelatyny wszystko nam się pięknie ściągnie. Kolejny biszkopt i znowu robimy nasącz. Następnie wchodzi nam krem malinowy. Robimy też cienką warstwę, na którą przyklejamy naszą żelkę malinową. Znowu krem i zobaczcie, jak to cudownie wygląda. Ostatnia warstwa biszkoptu ląduje na samą górę naszego pięknego tortu. Zakładamy czapeczkę silikonową, odkładamy do lodówki na dobre dwanaście godzin, żeby się ustabilizował. I zobaczcie, jak on cudownie wygląda. Zobaczcie też efekt końcowy po otynkowaniu. I voilà! Tak to właśnie wygląda. Torcik dla mojej przyjaciółki. Mam nadzieję, że będzie jej smakował. Dajcie znać, co myślicie.